And what is this gift you wish to give me?
It will not come from me. It is a gift you must give yourself.
More riddles. What fun you are.
Let me say it another way. My gift is not for giving or taking. It is a way of living.
But still no clearer.
It is a thing better demonstrated than described.
Then I will wait.
Forgive my jest. This gift we call a leap of faith. It is one of our Brotherhood's most sacred rites. It is not a tool we use against our enemies, but an act we embrace to strengthen our resolve. Like your meditation, it centers our minds, steadies our hands, and purges fear from our hearts. And more practically, it aids our movements in flight or in stealth.
You call it a leap, and we are climbing a rather steep hill.
There it is again, the shadow of a doubt. Nearly there. Our destination is there.
I suspect you mean to throw me from this cliff, is that it? Please tell me if I'm near the mark.
And spoil the surprise? To perform the leap of faith, you must give yourself over to something greater.
The gods?
Yourself. Embrace the hope that death will not come before you are prepared to meet it. Believe this, and you will fear nothing.
Our deaths are prefigured, weaved into the fabric of the world. To fear this would be a waste of worry and tears.
Good. Then your mind is already attuned to my lesson.
Będziemy się uczyć skakanka? Super.
I will leap first. On my word, you must follow. Lean into your faith, into your strength, and take flight.
You want me to jump? From here?
Yes.
I would sooner grow wings and fly away. Thank you for the lesson, but... Uh...
Wait! And watch!
Hytham! Hytham! Pig-headed fool! Are you injured?
You see? My faith proved stronger than my fear!
And that loam cushioned your fall.
Eivor, I have not seen this side of you before! Do not feed your fear, conquer it!
<sighs> I've seen my death in a vision. It was not here. Not today.
No.
Yeah!
A perfect fall!
Yeah.
And how did it feel?
You spoke true. It was madness and vigor, a purging of fear, a gift I give myself. I see that now. Thank you for showing me the way.
Of course. And thank you, Eivor, for hearing me out.
You called this leap of faith a sacred rite. Do all Hidden Ones practice this same ritual?
As far as I know, it is a rite of initiation that dates back to just before the birth of the Christian Jesus.
Are you hoping to initiate me?
I might try if I believed you would join, but that is not my purpose in England. Basim and I are hunting larger prey.
The Order of Ancients.
Yes. You remember the medallion you took from Kjotve's body? That is their symbol. They are a plague, one we hope to purge from this world. Like us, they act in secret. But their aim is to rule the world, not free it from unnatural fetters.
The desire to rule is not unique to this order. Sigurd and I want the same, a land to call our own, and the honor that comes with it.
Do not compare yourself to such people. The Order has no honor, no principles, no humanity. Yet they sit on a great many of England's thrones. If you seek to pacify England for the safety of your clan,
Then it may be in my interest to give you aid. I understand.
you desire alliances. We seek to rid England of its deepening rot. Where these hopes meet, our cause does too. You may think this land ruled by harmless jarls and bumbling thanes, yet look more closely and you will find a deeper threat. The Order's invisible hand touches all. It shapes everything, instilling its poison into every level of society. From the lowliest fishmonger to the richest merchants, from wealthy thanes to useless kings, the Order has corrupted all.
No. Był Leap of Faith.
Basim has given me one task here: to locate and eliminate the Order of Ancients in England, in whatever dark corners they reside. If we work together towards this end, it will benefit us both. You will have greater influence over the kingdoms of England.
And you will have more medallions to count.
Exactly. You should begin in London. I have credible reports that the Order is working now to seize the city.
I will speak with Randvi about this.
And while you are there, be on the lookout for our symbol. Centuries ago, the Hidden Ones had bureaus built around England. There were six, I believe. If you can find them, search them well for documents bearing the same symbol. It will greatly aid my studies.
I will. Thank you, Hytham, for all of this.
Okej. Zakon Starożytnych. Zakon Starożytnych to sekretna pogańska organizacja, która przeniknęła do wszystkich warstw społecznych, by szerzyć swój dogmatyczny sposób postrzegania świata. Aby się jej pozbyć, trzeba szukać wskazówek, eksplorując świat gry. Za zeloci to najemnicy, którzy wspierają zakon i wcielają w czyn jego wyroki. Odnajdując i eliminując zelotów, zdobędziesz wskazówki demonstrujące członków zakonu. Okej. Okay. Wskazówki można... Gdzie go można odszukać? Hierarchia zakonu. O, czytać. O, jak go spotkaliśmy, chciał nas zabić. Dobra. Kodeks. Dom. Teraz to nam zostało. Dobra, tylko ziomuś jest, kurczę, mega, mega daleko. On jest. Możemy się tutaj tepnąć. Teraz pytanie. Ko. Konisiem. Spróbujmy. Może się okazać, że nie będę mógł... No nie, no mogę przepłynąć po prostu. Spoko. Tą łódką tak dość wolno się, kurczę. Tą łódką dość wolno się zapierdziela. To. Mogę dostać to. O, kurde. Koniś jest niezły. Kuźwa, takiego konisia to tylko mieć. No.
Terenowy koniś. Zobaczymy, czy można przepłynąć nim. Zobaczyć można, a przepłynąć? Nie. O.
Stand back.
Tu nie ma surowczyków jakichś fajnych. To jakoś wdrapać? Gdzie jestem w ogóle? A, tak. Surowce. U? Gdzie? Wątpię, żebym jakoś wszedł. Mogę spróbować. Okej. Okay. Easy. Hmm. Dużo tu.
I've heard they even murder slaves sometimes to accompany the deceased to the next.
Daro, cześć, witam serdecznie.
Dobra, idziemy zrobić punkt, żeby potem było nam łatwiej. No, cholera, skaczesz. Żeby potem było nam e, łatwiej podróżować. Kurde, tu jakiś duży sprzęt jest. Czekajcie. Punkt widokowy jest tam. Zastrzeżone. Domyślam się. Idziemy do góry. No, nie wejdę, to wejdę. Tu w miejscu.
Followeczek! Team Jumper. Dzięki piękne. Followka. Co tu jest ciekawego? Sugerowana moc. Dobra, muszę się dostać. Dostać tu. No to najpierw tu pójdziemy. No, za długo tutaj chyba nie pojadę. O, dwa punkty umiejętności. Chętnie. Odblokujemy, żeby potem można było... Konik nam się zmęczył.
What? Dark spirits torment.
Mam prośbę, mianowicie tak. E, zaczynałem kiedyś przygodę z komputerem bardzo dawno temu. Miałem e, potem Intel, teraz mam komputer. Mam P S cztery, jest problem. Zastanawiam się, co kupić e, dobrego, czy kompa, czy P S pięć. Czy coś poradzisz? Wiesz co? E, mi jest trudno poradzić ze względu na to, że ja mam komputer i mam konsolę, tak? Więc ogólnie mm, P S pięć cię wyniesie wiele mniej, bo możesz ją, kurczę, kupić za, yy, za tysiąc osiemset złotych, tak? A dobry komputer minimum z piątkę, więc <clears throat> musisz sobie samemu odpowiedzieć na to pytanie, tak? <clears throat> No bo teraz zobacz, chore, <clears throat> chore ceny. Tak naprawdę no, w tym momencie to, to się nie opłaca totalnie kupować e, karty graficznej, tak? <clears throat> Wiesz, docelowo, docelowo na przykład na początku przyszłego roku e, będzie można za dwa tysiące czterysta na przykład trzy tysiące siedemdziesiąt kupić i do tego w miarę jakiś sensowny procesor i, i jest fajnie, tak? Wiesz, zależy. Tak, będzie taniej.